Jeśli ja jestem specjalistką od polecania smętów, to ta książka to królowa wśród wyciskaczy łez. Statystyki mówią, że płacze nad nią co drugi bookstagramer. Mnie też się zdarzyło. Rodzina. Kilkuletni chłopiec, dwoje nastolatków i ojciec. Jest coś niepokojącego w ich powściągliwości i milczeniu. W ich życie wcierają się nie tylko fale i podnoszący się poziom wody, ale tajemnicza nieznajoma. To opowieść o kobiecie, która ucieka przed przeszłością, o miłości silniejszej niż śmierć i naturze, która nie zna litości. Charlotte pisze tak, że czujesz każdą falę, podmuch wiatru i każdą łzę. W tej mroźnej scenerii powieść z Shearwater mimo wszystko ogrzewa, wypływającą z niej troską o drugiego człowieka i każdą żyjącą istotę. Jeśli lubisz książki, które łamią serce, ale potem sklejają je na nowo, to Dziki Mroczny Brzeg robi to po mistrzowsku. Ale ostrzegam, chusteczki w misie są obowiązkowe.